Siemanko, z tej strony Adi, to kolejny odcinek z Jedi Survivor i szukamy Boda, czyli naszego zdrajcy.
Hej, Bidi, idziemy.
Jesteśmy w jego kwaterze mieszkalnej i to jest jego sypialnia prawdopodobnie. Co to jest?
Nośnik danych. Starodawny.
Nośnik danych.
Spostrzegawczy jesteś. Zobaczmy, co tam jest.
Ale co na nośniku? Dobra, chyba trzeba go tu wsadzić.
Co znalazłeś?
Chłop zbierał informacje. Cały czas.
To holo, które oglądał Dagan w...
Czy to jego dzieciok?
Przepraszam. Ja... Przestraszyłaś mnie. Ty jesteś Kata.
Bardziej chłopczyk wygląda. Z długimi włosami.
Mnie zwą Kal. A to jest BD-1.
Miło cię poznać.
Gdzie jest twój tata?
Zabiera mnie na wycieczkę. Nie pracujesz tu, prawda?
Nie. Jeszcze nikt się tego nie domyślił.
Jesteś prawdziwym Jedi?
Tak. Jestem.
No, kończę się pakować. Nie mogę znaleźć Mukiego.
Ech.
Jakaś maskotka?
Tak, pomożemy ci szukać.
Hajemuki. O, leży. Żeby tak kepa z tyłu zawalił o ten stół.
Czy to jest Łuki? Podobny do mnie.
Troszkę. Mama mi go dała.
Kata, czy tata ci powiedział, gdzie cię zabiera?
To miała być niespodzianka. Ale dotarłeś tu szybciej niż sądziłem. Podejdź tu, Kata.
Tato, co się dzieje?
To mój najlepszy przyjaciel.
No fajne.
Pokłóciliśmy się, ale to wyjaśnimy. Prawda, Kal?
Masz Mokiego?
Byłeś Jedi?
Tak.
Jak przeżyłeś czystkę?
Rada wysłała kilku z nas do wywiadu podczas wojen klonów. Wtedy nauczyłem się skutecznie znikać. Ukrywałem się, nie wiedząc, komu ufać. Brzmi znajomo? Właśnie. Ale wtedy poznałem niezwykłą kobietę. Twoją mamę. Pewnego dnia byliśmy z Katą poza domem, gdy dostałem wiadomość. Nie wracaj do domu.
Inkwizytorzy.
Szukali mnie. Moja żona zapewniła nam cenny czas. Nie mogłem wiecznie uciekać, więc się dogadałem. Ten wiek nas ukrywa, dopóki tata jest przydatny.
Okłamywałeś nas od samego początku.
Tanalorr miał być schronieniem dla obu naszych rodzin. Ale ty chciałeś go oddać ukrytej ścieżce. Bandzie nieznajomych.
A ty chciałeś poświęcić tysiące ludzi, żeby ratować własną skórę. Jesteś potworem, Bode.
Nie. Jestem ojcem.
On raz ma ten miecz z jednej strony, raz z drugiej.
Gdy wziąłem ją na ręce, w jej oczach zobaczyłem całą galaktykę. Nie zrozumiesz tego.
Rozumiem, czym jest zdrada. I to, że zwabiłeś mnie tutaj, żeby zaatakować tę bazę. Prawda?
Cóż, walka z Imperium wychodzi ci świetnie. Czekaj, Kata! Biegnij!
Oj, bołdzik, bołdzik.
Intruz jest w moich kwaterach! Jest uzbrojony! Strzelać, by zabić! Zabić tego Jedi!
Boat! Drogi!
I hop dali pokazuje swoje. By Cal zaakceptował swój mrok. O cię pierun, co tu się stało? Chyba się wścieknął. Ale może mi się wydawać. Patrzcie, co ja im robię. Jeszcze jeden. Cyk.
Musimy się spieszyć.
No taki skill to ja rozumiem.
Boat!
Dawaj. Ile ich tu jest? Ale mi piznął. Dawaj. Wszystkich was porobia, śmieci. A ty mnie nie wkurzaj nawet. I ciebie też. O. A to są ziomki Vadera. Czyli oni ze sobą też walczą. Ale skubani w mnie strzelają. Pa, się sami krzywda zrobią. Jeb. Dobra, trochę bolą, ale w sumie jakoś niespecjalnie.
Wszyscy pozostali funkcjonariusze niech zgłoszą się do hangaru.
Nie no, ile ich jest? Oni wszyscy będą we mnie strzelać. Najpierw tych się zajma. To mnie wkurzają. A mogę użyć zaś czwórki? Opa, zaś to samo, cyk. Aha, czyli w sumie szybko się to regeneruje. Dobra, już wystarczy.
Billy, potrzebny dym!
Z tym idziemy tam czy w prawo? Chyba tu jednak. O ty śmieciu. Ała, ała, ała. I jeszcze raz. I raz, dwa.
Czyli jak raz go zaatakujemy, to już w sumie czas dla niego robi się normalny. Ale fajna opcja. To przynajmniej teraz jest mocne. Dobra. Kolejne drzwi. O kurde. Zaś jakieś parówy grube na mnie czekają. No chyba se jaja robicie.
Daj z tym!
I da się najpierw tamtymi zająć. Słyszałem go z tyłu. A mogę go zestrzelić? Ja, pa, cyk. Kurde, one są proste te roboty dość. No, o ile mnie nie załatwi. I zapomniałem się wyleczyć. I Kajos się odrodza. Serio w kwaterze zaś? Jakie to jest wkurzające w tej grze. Ale to... No ty sobie bajaja robisz, że zaś muszę to na nowo. Nie, no teraz to ja robię rasza. Odsuwać się, patafiany. Ale drzwi ma otwarte chyba, nie? No, że zaraz wszystkie strzały to ja jednak dostanę. Dobra, czekaj, pa. Zrobię tak. I lecę dalej. I tych też wymina. Aha, o ile nie spadnę. Ale to jest... To na wszystkich nie działo. I no na tych, których tam zrobię. Ale ty! A może ja to tak miał przejść? A czemu ja tu nie mogę wyjść? A to nie te drzwi. Bo mi się to od razu regeneruje. O, odsuwa się. Chyba nie miał nawet z nimi walczyć. Czekaj, nie tu, tam. Ich teraz zaś windą do góry wjechał.
Aha. Dobra, ty mi się zajma, bo jeszcze nie byłem. Znaczy byłem, ale nie przetrwałem tego. Ty teraz masz po ryju. Albo jo. Jeszcze raz, cyk. Unik, hopie, unik. Bigo. Jeden cios, a ty go nie umiesz zadać.
Pora na styp!
Dobra, idziemy dalej.
Hej, Cal, mamy spory ruch na łączach. Wszystko gra?
Boż ucieka!
No, wszystko w porządku.
Jeśli zwieje, to już go nie znajdziemy.
Hej, Merrin, słyszałaś? Merrin, gdzie ona się podziała?
W końcu zapis.
Zniszczyć ten myśliwiec! Nie pozwólcie zdrajcy uciec!
Spóźniliśmy się.
Uciekł.
Musimy wrócić na modliszkę.
Wszyscy funkcjonariusze do hangaru!
A już nie pamiętam, jak się szło na ta modliszka. Dobra, leca. Haj. Tam? Tu? Nie. Halo, bo się zgubiłem. Bo dobra, ich załatwię. Zleciał. Aha, bo ja przyszedł w sumie z góry. Którędy ja mam wrócić? Kurde, nie przeszkadzajcie mi. Ślepy jestem. Ach, muszę się nimi zająć. Aha, czyli musiałem ich rozwalić.
Mary! Dlaczego tu jesteś?
A jak myślisz? Ratuję cię!
Oho. Ale dajcie mi przejście. Zaroje się coś stanie zajść. Ale mi się szybko napełnił ten pasek w ogóle. Widzieliście to? Jak ja zrobił taki wir?
Dobra, załatwiony.
Z tym!
Kolejna fala. A oni będą prości. Cyk. Dawaj. I raz, i dwa, i raz. Wyłącz to. Ojej, dobra. Teraz już tam się dostanę. Oni mnie nawet nie widzą. Kurde, zaś mnie złapał ten pajac. Dobra, cyk. Raz, i raz, i raz. Wszystkich was robię, rozumiesz?
Więcej nie potrafisz?
Jeszcze ktoś? Ja, tu jest. Na dwa baty go.
Wszystko w porządku?
Tak. Wynośmy się stąd.
I się zgubił. To sobie chyba ja robi, że ich tyle tam idzie. Ale ja mam patent. Cyk. Ale ich naparzą ty, tym skillem. Dawaj go. Tam ja nadep. I zaś mnie nadep. I pa, już 3 punkty mam.
Gdzie jest Bode?
Zniknął. Zabrał córkę i kompas. Wykorzystał mnie, żeby uciec.
Szlag by cię! Dalej, Jedi! Zrób to! Zrób to! Lepiej ty niż Lord Vader!
Kto to jest?
To on nasłał na nas Boda. Moi ludzie. Kordowa. Sir! Wszyscy zginęli przez niego!
Cal! Tego właśnie chce Bode. Wiem, że teraz cierpisz, ale nie jesteś taki. Imperium zdążyło już tyle nam odebrać. Nie chcę stracić i ciebie.
Nie stracisz.
Czekam na statku.
Chyba bolało. Takie mam przypuszczenie.
Pozdrów ode mnie inkwizytorów.
Nic mi nie jest.
A nie mogła mnie ze sobą wziąć.
Nic mi nie jest, mały. Nie musisz się tak o mnie martwić.
No i teraz muszę na piechty lecieć. Dobra, czyli te windy to w sumie teraz się przyda. Ale mam wdzianko. I prosto do modliszki.
Nic ci nie jest?
Nie, chyba nie.
Co to było? Czy to...
Nawet nie wiem, co to było.
Jeśli znowu to poczujesz, powiedz mi.
Tak zrobię.
Dobrze.
Znowu to poczujesz, powiedz mi.
O, nareszcie, już się martwiłem. Czekaj, nic nie mów. Walczył z całą bazą, mam rację?
Zgadłeś.
Dobra, Kal. Nie mamy Boda. Nie mamy kompasu. Mów całą prawdę, wytrzymam to. Przegraliśmy, co nie?
Został jeden kompas. Jeśli to słyszysz, to wiesz, gdzie go zostawiłam. Ale jeśli zniknął, to nie rozpaczaj. Jest...
Co to?
To nie jest tylko pożegnanie.
Dotrzesz na Tanalorr w inny sposób. Musisz włączyć węzły i skierować je na współrzędne zakodowane w tej wiadomości.
Czyli to jeszcze nie koniec z Tanalorem i z tym wszystkim.
Jeśli nastawimy węzły, to stworzymy trasę przelotu przez otchłań.
Chwileczkę. Wyjaśnijmy to sobie. Mam polecieć modliszką przez pożerającą statki mgławicę, korzystając z maleńkiego tunelu wydrążonego przez 200-letnie urządzenie?
Tak.
Dokładnie.
Dobra, niech będzie.
No i to jest typ, no. Ani nie pyto, ani nie marudzi. Jest misja, to robi. I tyle. Dobra.
Dokąd by dziś polecieć?
Do życi. Oczywiście zaś Akobo.
Skąd w ogóle wiemy, że ten cały eksperyment zadziała?
Nie wiemy.
A więc uruchamiamy węzły, czymkolwiek one są, wypalamy dziurę w otchłani i przelatujemy?
Tak, właśnie tak.
No to tu jeszcze dużo gry zostało. Albo wszystko się skończy tak na pstryknięcie palcem. Albo Jedi, albo Kobo. Nie boli cię kark, jak ty tak ciągle patrzysz w ta strona.
Siadaj, młody, pora na lądowanie.
Tak jest. Stary.
O, mam stare wdzianko. Wczytuj, wczytuj. Dobra, i kaj tu się w ogóle udać? A, to blisko w sumie. No lepiej tędy, czy może tędy? O, i wszystkie te znajdźki są. Znaczy nie wszystkie, ino te bazy danych, czy jak to się tam nazywa. Dobra, lecimy tam. Ale mnie tu w sumie dawno mnie tu nie było, nie? Albo byłem, ale w takich częściach. W takich innych częściach. O, tam byłem. Tam z tym, z Daganem walczyliśmy. Nie, zaś ten małpolud śmierdzący. A tędy to? To się tędy jakaś przejść? Jest jakiś znak. Nie wiem, co on mimo dać. Ale chyba trzeba iść tędy.
Mamy towarzystwo.
Jeszcze roboty. Unik.
Zostałem trafiony.
Dawaj go. Dobra, dobra. Kolejne roboty, ale ja się nimi nie chcę zająć. To chyba jednak muszę iść tędy, naokoło. No odsuńcie się.
Widzicie? Tak to się robi.
Już to są chyba, no to są takie zwykłe. Jeszcze ktoś leci. I co mi to da? Jak to włącza? Jakiś dźwięk. No teraz czy ja dobrze idę w ogóle? No niby kaś tutaj.
Wykryłem intruza.
Ale mi piznął.
Jednostka została pokonana.
Bo tu jest jakieś wrota tu są. Ale to bije, skubany.
Unik. Dobra, drugą broń straci. Unik. O, jednak mnie nadep. Unik, chłopie, słuchaj się. Są jakieś wrota.
Ładunek uzbrojony. Cofnąć się!
Zaś znak kolejny.
Co? Nic? Przecież mówiłeś, że to dobry termit.
Bo tu jest jeszcze coś. Ty, ja zrobił kółko. Albo nie? A tu jest wejście, patrz. Może to otwarłem.
Słychać sporo imperialnych, młody.
Chyba jednak ta droga.
Jak się trzymasz?
Właśnie dotarłem do centrum sterowania. Dam znać, jeśli będą kłopoty.
Witaj. Nazywam się Santari Khri. Jestem kierowniczką tej eksperymentalnej placówki. Gdy węzły są aktywne, protokoły bezpieczeństwa wymagają obecności co najmniej jednego pracownika.
Greez, albo ktoś aktywuje węzły, albo jeden z nas będzie musiał tu zostać.
Tam jest skrzynka.
No tak, jasne. Dowiem się, czy ktoś akurat nie pragnie śmierci. Może Targol.
To se ja wezmę.
Może nie Targal.
Dobra, i tam jest winda do góry. Albo na dół? Nie, tędy przyszedł. Nie no, do góry chyba. Kurde, jednak na dół. Ła. I zaś jakoś placówka. Centrum sterowania zestrojeniem. Odpoczynek. Raz, dwa. Tam jakiś węzeł pewnie czy coś. Ale wiecie co ja wam powiem, bo ja myślę, że chyba tu skończymy ten odcinek. Jest zapis. Wleźliśmy do jakiegoś węzła. Nie wiem ile tu trzeba będzie lotać. Bo to się kręci. Ile to trzeba będzie włączać. Ale to i tak już zobaczymy w następnym odcinku, a tymczasem dzięki za uwagę i do następnego. Nara.